Już po raz osiemnasty na boisku leśnym w Naterkach zmierzyli się byli i obecni mieszkańcy Naterek i okolic. Mecz zainaugurował doroczne spotkania warmińskie w gminie Gietrzwałd. Spotkania piłkarzy amatorów od lat mają uroczystą oprawę. Grane są hymny obu państw, a na maszcie powiewają ich flagi. A zaczęło się tak.
W latach jeszcze siedemdziesiątych było tutaj sporo młodzieży, chłopców z Groni, z Naterek, którzy w wolnym czasie przychodzili na, na boisko. To była to właściwie jest polana, nie boisko, ono dopiero teraz zmieniło swój kształt, ale była to niewątpliwie jakaś rozrywka. I w latach siedemdziesiątych, w drugiej połowie lat siedemdziesiątych były wyjazdy całych rodzin. No i wielu tu znajomych z boiska zostało jakby rozdzielonych, ale te przyjaźnie pozostały i kiedy tylko była okazja, to przyjeżdżali i też spotykali się w lesie, żeby, żeby pokopać po prostu piłkę, tak jak, jak to chłopcy.
Przyjaźnie, dobre obyczaje i dobre tradycje należy podtrzymywać.
W dwutysięcznym roku powstało Stowarzyszenie Kulturalno-Sportowe, które miało między innymi takie, no taki cel, ideał, żeby podnieść te spotkania do, do wyższej rangi, bo zaczęli przyjeżdżać i przedstawiciele władz, i ze strony niemieckiej, i ze strony polskiej, i traktując to jako takie dobre, takie kameralne spotkanie ludzi niezwiązanych ani politycznie, ani w jakiś sposób emocjonalny, tylko po prostu jak, jako dobrzy przyjaciele.
Co roku zmaganiom piłkarzy towarzyszą duże emocje. Nie inaczej było i tym razem. Polsko-niemieckie spotkanie w Naterkach to jednak nie tylko mecz i sportowe emocje.
Przede wszystkim liczymy na takie partnerskie spotkania, które zawsze trwają długo, mają swoją historię, gol, mają swoją... Tak, to jest właśnie gol. Mają, no tak, mają swoją historię, dramaturgię, każdy gol cieszy, ale tak naprawdę później wszyscy sobie razem w objęciach idziemy sobie zjeść coś, wypić piwo. Taki ma, ma charakter ten spot, charakter tych spotkań i taki chcemy ten charakter zachować.
Mecz i spotkania warmińskie to także jedna z form współpracy między powiatami olsztyńskim i Osnabrück. Gościem meczu w Naterkach był Georg Schirmbeck, wywodzący się z powiatu Osnabrück, poseł do Bundestagu, przebywający z wizytą w powiecie olsztyńskim, który symbolicznym kopnięciem piłki rozpoczął mecz. Zapytany o to, komu kibicuje, Georg Schirmbeck powiedział: Oczywiście kibicuję lepszej drużynie. W tych pięknych okolicznościach, w tym lesie, w moim sercu nie ma żadnych narodowych uczuć. I liczy się tylko jedno – dobra zabawa. Wszyscy zresztą twierdzili, że to taki mecz, w którym wynik jest sprawą drugorzędną. Dla porządku informujemy jednak, że gospodarze zwyciężyli cztery do dwóch. A po meczu zawodnicy i kibice bawili się razem na festynie przygotowanym przez naterskie gospodynie.